Dla tych wszystkich, którzy chcieliby zostać policjantami, uruchomiliśmy możliwość składania dokumentów od dzisiaj do dziesiątego lutego we wszystkich komendach miejskich oraz powiatowych.
Przy wypełnianiu części C kwestionariusza osobowego dla kandydatów proszę zwrócić głównie uwagę na punkt pierwszy, w którym pytamy o karalność w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Chodzi nam tutaj również o wykroczenia w ruchu drogowym lub mandaty na przykład porządkowe nałożone przez policję lub Straż Miejską.
Czyli jeżeli dostałem mandat nawet za przekroczenie prędkości, powinienem go tutaj wpisać.
Tak, hasłowo należy tutaj w tym punkcie właśnie go ująć.
Zdarza się często, że kandydaci nie posiadają przy sobie książeczki wojskowej. Chodzi tu o mężczyzn, no ale też zdarza się, że kobiety taką książeczkę posiadają. W takiej sytuacji y, trzeba ją nam okazać i w tej książeczce, w takiej rubryce powinna być zamieszczona adnotacja z W K U, że osoba jest przeniesiona do rezerwy. I my na tej podstawie stwierdzamy uregulowany stosunek do służby wojskowej.
Przy wypełnianiu głównie części C kwestionariusza prosimy, żeby kandydat zakreślił prawidłową odpowiedź, czyli podkreślił ją lub, lub na przykład ujął w kółko, bo jeśli skreśli na przykład odpowiedź aktualnie toczy się wobec mnie postępowanie, to ja potem odczytuję nie toczy się wobec mnie postępowanie karne. Jeśli chodzi o świadectwa ostatniej szkoły, czy szkoły średniej, czy ostatnio skończonej uczelni, należy przynieść nam i zostawić ksero tego dokumentu, natomiast oryginał okazać nam do wglądu.
Jeżeli macie Państwo jakieś wątpliwości związane z rekrutacją i pracą w policji, to można je bez trudu rozwiać, zaglądając na stronę internetową Biuletynu Informacji Publicznej Komendy Głównej Policji. Znajdziecie tam kilkadziesiąt najczęściej zadawanych pytań wraz z odpowiedziami.